Cześć, dzisiaj powiemy Wam o tym, jak naprawdę działają projekty IT, informatyczne, deweloperskie i wylistujemy 10 rzeczy, o których warto pamiętać. Rynek usług informatycznych i technologicznych to dla większości osób spoza branży wciąż zamknięta księga i pilnie skrywana tajemnica. Mimo że Polska jest znana z wychowywania talentów kontraktowanych przez USA, Europę Zachodnią czy Niemcy, i mimo że wciąż kojarzona jest jako jeden z liderów tak zwanego rynku outsourcingowego, to mam wrażenie, że wciąż mało osób zdaje sobie sprawę, jak ten rynek rzeczywiście działa, jak funkcjonuje i jak w niego się odpowiednio wkomponować. I z jednej strony taki stan rzeczy jest korzystny dla samych firm zatrudniających i pośredniczących, bo przecież im mniejsza wiedza kandydata na temat tego, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami, tym większa swoboda w dyktowaniu warunków zatrudnienia. Z drugiej strony prawdą jest również to, że nie wszyscy muszą rozumieć wszystko, co się w tej branży dzieje. Jest to wiedza trochę bardziej specjalistyczna. Dla tych, którzy rzeczywiście tym tematem się interesują lub pracują już w branży. Numer 1 to outsourcing versus internal development, czyli development wewnętrzny. Aby zrozumieć sedno projektów deweloperskich, należy rozumieć, czym różni się tak zwany development wewnętrzny od outsourcingu i contractingu. To często również podział, który jest widoczny w rolach i pozycjach, na które zatrudniają firmy. Development wewnętrzny to proces budowy oprogramowania na własny użytek i sprzedaż. Firm, które posiadają swój produkt, który okazał się komercyjnym sukcesem i posiadają swój własny zespół deweloperski finansowany z własnych budżetów, jest stosunkowo mało. To tak zwane perełki, którym udało się nie tylko wytworzyć własną technologię, ale również z powodzeniem uruchomić i zmonetyzować ją na rynku. Aby to się udało, firma musi stworzyć jakościowe rozwiązania technologiczne, sfinansować jego stworzenie, development, a następnie zdobyć wielu klientów gotowych płacić za swoje rozwiązania mniejsze lub większe kwoty. Dlatego również takich firm, jak i pozycji w zespołach z takimi produktami jest niezwykle mało. Większość osób chce pracować właśnie w tych firmach, które swoje produkty posiadają i dlatego walka o te pozycje jest właśnie największa. Outsourcing to z kolei proces dostarczania usług klientom, którzy takich usług potrzebują. Takie usługi są po prostu fakturowane i rozliczane. Powodów do korzystania z takich usług przez firmy i klientów może być wiele, ale najczęściej są to brak wiedzy na temat budowania technologii lub zespołów technologicznych, chęć skorzystania z usług przez ograniczony czas, nie w nieskończoność, przyspieszenie procesu rozpoczęcia projektu. Korzystanie z usług IT to bardzo często wybór podobny do tego podejmowanego właśnie odnośnie mieszkania lub nieruchomości. Wynajem kontra kredyt. Możesz budować i inwestować w technologię, zespół i wiedzę, które w pewnym sensie staną się Twoją własnością. Jeśli jednak potrzebujesz tego jedynie przez krótszy okres, lepszym rozwiązaniem może okazać się wynajem takich kompetencji.
Podsumowując, jeśli o projekcie myślimy długoterminowo, to budowa własnego zespołu technologicznego będzie zawsze opcją bardziej opłacalną. Wiedza i zasoby zostają wtedy w firmie i to firma posiada 100% kontrolę kosztów takiego projektu. Jeżeli jednak potrzebujemy doraźnego wsparcia, lepszą opcją może rzeczywiście okazać się wynajem zasobów od kogoś innego na określony czas. Numer 2, czyli koszta i rozliczenia, opłacalność projektów. Mimo rewolucji w świecie AI, projekty deweloperskie wciąż kosztują i to sporo. Stawki czołowych specjalistów wcale nie zmalały, a ci, którzy zaadaptowali się do zmian technologicznych, nauczyli się sztucznej inteligencji, stali się na rynku IT jeszcze mocniej cenieni. Kontraktując jednak usługi IT, warto mieć na uwadze model rozliczeń, który jest na rynku powszechnym standardem. Usługi IT na rynku polskim wyceniane są zazwyczaj projektowo, czyli w zależności od wykonywanego zakresu projektu za dostarczone rozwiązanie. Jest to jednak model, który nie jest odpowiedni do specyfiki projektów IT, ponieważ charakteryzują się one zmieniającymi się okolicznościami, wytycznymi lub mniejszymi, większymi opóźnieniami. Dlatego standard zachodni to rozliczenie na podstawie czasu poświęconego na realizację usługi, na podstawie tzw. Man-day, czyli dniówek, lub ryczałtowych stawek miesięcznych. Ten model staje się również coraz bardziej popularny w Polsce wraz ze zwiększającą się świadomością polskich przedsiębiorców i klientów i zrozumieniem specyfiki projektów technologicznych. Numer 3, czyli HR i rotacja projektowa, czyli tak zwane to nas nie dotyczy. Realizując projekty IT z zewnętrzną firmą, czyli nie rekrutując zespołu wewnętrznego, klienci bardzo często myślą, że daje im to tak zwany święty spokój. Nie muszą się martwić o kwestie związane z HR lub o rotację projektową. Teoretycznie jest to prawda i w przypadku współpracy outsourcingowej ciężar zatrudnienia specjalistów, dbania o kulturę organizacyjną leży po stronie dostawcy usług. W praktyce jednak nie jest to do końca prawda, bo to, jak dostawca zarządza HR lub warunki zatrudnienia specjalistów, przekładają się potem finalnie również na specyfikę projektu po stronie klienta. A przecież sytuacje krytyczne, takie jak choroby, zwolnienia, urlopy, dotyczą przecież również finalnego klienta. W praktyce zatem oczekiwania klienta w tym obszarze bardzo często przewyższają realia i to nas nie dotyczy nie ma odzwierciedlenia w rzeczywistości. A zarządzanie HR staje się tak samo istotne w przypadku współpracy z dostawcą, jak przy budowaniu własnego zespołu technologicznego. Rekrutacja, czyli odwieczna rozbieżność firm i kandydatów. Jest jeden proces, który bardzo często decyduje o powodzeniu całego przedsięwzięcia. I jest nim rekrutacja. Firmy IT, jak i klienci tych firm prowadzą swoje własne rekrutacje na stanowiska do swoich zespołów.
Rekrutacja ma zawsze swoje dwie strony. Są to tak zwana strona miękka, HR, i strona techniczna, oparta na wiedzy merytorycznej. Najczęstszym błędem podczas procesów rekrutacyjnych jest zbyt duże skupienie się na jednej z tych stron i obszarów. Bardzo często firmy technologiczne decydują się zatrudniać kandydatów mocnych technicznie, jednocześnie nie zwracając uwagi na dopasowanie kulturowe i organizacyjne. Po pewnym czasie okazuje się jednak, że dana osoba nie jest dopasowana do firmy i mimo bogatej wiedzy technicznej nie odnajduje się we współpracy z innymi osobami z zespołu i to po prostu nie działa. Firmy, które prowadzą rekrutację najlepiej, potrafią zbalansować oba obszary, poprowadzić kandydata i potwierdzają umiejętności kandydata zarówno od strony miękkiej, jak i technicznej, w takim samym, nie mniejszym lub większym stopniu. Idealny kandydat lub pracownik nie istnieje. Jednak połączenie weryfikacji miękkiej, motywacji, dopasowania do kultury organizacyjnej z wiedzą techniczną to często przepis na finalny sukces rekrutacji i tak zwany perfect match oraz długofalową współpracę. Jakość w procesie software development. Kluczowym elementem procesu software development jest jego jakość. Elementów tzw. Quality assurance, takich jak testowanie, refinements, metodologia agile, jest mnóstwo. Jednak to, na co warto zwrócić uwagę, to to, że tak jak w większości segmentów usług i produktów, jakość jest bardzo mocno powiązana z ceną. Nie da się zatrudnić dobrego i jakościowego specjalisty po niskiej stawce, tak samo jak nie da się kupić dobrego auta za niewielkie pieniądze. Podobnie sprawa ma się w przypadku korzystania z usług firm IT. Nie da się płacić niewielkich kwot za usługi i oczekiwać super jakościowej usługi. Jakość jest bardzo często rezultatem ceny płaconej za daną usługę, a w szczególności w branży opartej o zasoby ludzkie, a nie o konkretny produkt lub skalowalne oprogramowanie. W trakcie procesu Quality Assurance jest przecież mnóstwo rzeczy, o których trzeba pamiętać i aby je pokryć, jest to powiązane ściśle i bardzo mocno z ceną płaconą za te właśnie usługi. Project Management i Business Analysis, czyli kluczowe role nietechniczne. Wydawałoby się, że kluczowe role w projektach IT pełnią zawsze osoby techniczne, deweloperzy implementujący określone rozwiązania. Jest to kolejny mit powielany przez kolejne lata przez środowisko, który często jest powielany również przez same firmy IT. Oczywiście osoby techniczne pełnią role szalenie istotne, bo bez nich rozwiązania nigdy nie zostałyby zaimplementowane. Jednak to role konsultantów, architektów i koordynatorów są często tymi, które dbają o całość projektu, jego harmonogram, jak również jego pozytywne przyjęcie przez użytkowników. Bez osób, które wiedzą, jak wydać projekt do grupy docelowej, zaprojektować go, wypromować go, jak koordynować prace związane z rozwojem projektu tech pomiędzy zespołami lub jak budżetować projekty, żadna technologia nie miałaby prawdopodobnie prawa długoterminowo istnieć. Podobnie jak projekty nigdy nie powstawałyby bez osób stricte technicznych. Takie projekty są praktycznie zawsze wynikiem i dziełem prac całego zespołu, zarówno technicznego, jak i biznesowego, a nie jedynie deweloperów. UX i UI, czyli to, co widzimy. Zanim zacznie się development, praktycznie zawsze należy zaprojektować to, co użytkownik zobaczy na ekranie. Mimo że praktycznie każdy przyzna, że wygląd danego rozwiązania robi różnicę. W projektach technologicznych planowanie wizualne okazuje się nie być standardem. Wiele firm lub klientów decyduje się na wyeliminowanie tego etapu i elementu celem oszczędności i skupienie się tylko na podstawowych aspektach. To błąd, który potem bardzo ciężko naprawić, a poświęcenie odpowiedniej ilości czasów i zasobów praktycznie zawsze przekłada się na pozytywne wyniki. UX i UI to wciąż kluczowe elementy procesu deweloperskiego, o których nie słychać tak dużo jak o samych rolach technicznych. Skomplikowane umowy, czyli Intellectual property. Na rynku IT przyjęło się, że umowy na takie usługi są złożone, skomplikowane i niezrozumiałe dla przeciętnego Kowalskiego. Co do zasady jest to prawda, lecz dostawcy, wychodząc naprzeciw potrzebom rynku, mocno uprościli podejście do klienta i w dzisiejszych czasach można już liczyć na sensowne i zrozumiałe warunki umowne. Pewien poziom złożoności jest jednak wciąż obecny. Powodem jest głównie chęć zabezpieczenia swojego interesu przez obie strony, zarówno klientów, jak i dostawców, takie jak terminy wypowiedzenia, sytuacje krytyczne, niedziałająca infrastruktura, czas odpowiedzi lub SLA, czyli serwisowanie poprojektowe. Warto jednak zauważyć, że są w umowach punkty szalenie istotne dla powodzenia takich projektów. Takim punktem jest m.in. przekazanie praw do własności intelektualnej. Ten aspekt musi być pokryty w odpowiednim stopniu, aby zapewnić klientowi otrzymanie praw do zamawianych prac po realizacji projektu, a jego brak często prowadzi do konieczności pisania kolejnych umów lub konfliktów na linii dostawca-klient. Komercjalizacja, rozwój i skalowanie, czyli kluczowe elementy sukcesu. Rozpoczynając projekt IT, często nie myśli się o jego komercjalizacji oraz dynamicznym wzroście i rozwoju, czyli tak zwanym skalowaniu. Jeśli produkt realizujemy jedynie dla wąskiej i ograniczonej grupy użytkowników, nie powinno być to problemem, jednak często jest to błąd prowadzący do ograniczonego wzrostu projektu. Warto od samego początku pamiętać o możliwościach rozwoju technologii do szerszej grupy użytkowników i jego dynamicznym wzroście. Nazywa się to dostosowanie infrastruktury do jej późniejszego skalowania. Elementami istotnymi z perspektywy skalowania technologii są m.in. infrastruktura serwerowa, mikroserwisy, relacyjność baz danych lub dostęp API. Często produkty realizuje się również bez konkretnego planu na jego komercjalizację i wydanie do grupy potencjalnych klientów. Ten aspekt dotyczy najczęściej początkujących przedsięwzięć, które nie zdają sobie sprawy, że nie da się samemu finansować technologii w nieskończoność. Potrzebna jest komercjalizacja i przychody.
Aspekt komercjalizacji technologii to jednak kompletnie osobny temat, o którym można by napisać osobny materiał. Warto jednak pamiętać o tym, że na rynku pozostają i finansują się tylko te produkty, które mają swoje grono realnie płacących klientów. Szczególnie w Polsce, gdzie kapitał zewnętrzny jest jednak mocno ograniczony. Krótkoterminowe oczekiwania versus długoterminowość projektu. Realizując projekty nie tylko technologiczne, często myślimy o krótkoterminowych korzyściach i o tym, co wydarzy się za tydzień, miesiąc lub dwa. Warto jednak mieć na uwadze, że projekty tech ciągną się latami i często realne efekty prac nad technologią mogą być widoczne dopiero po kilku latach, zakładając postęp każdego tygodnia, poprzez odpowiednie planowanie i wykonywanie sprintów. Projekty technologiczne to jednak zdecydowanie nie miejsce dla projektów krótkich i szybkich. Większość projektów rozwija się miesiącami i latami i pracując w tej branży warto mieć odpowiedni poziom cierpliwości. Podsumowując, to wszystko, co mamy dla Was na dzisiaj, ale to jedynie niektóre z elementów istotnych dla projektów technologicznych. O szczegółach takich projektów dowiecie się z innych materiałów oraz z opisów realizowanych przez nas projektów technologicznych.